Kiedy wchodzę rano do chlewa, mleko z krasuli się wylewa. Kiedy wchodzę z rana do obory, boją się mnie wszystkie kurwa maciory. Kiedy wchodzę na zetora, ziemia się sama ora.
Ale zobaczymy takie rzeczy. Mama, no po co mi chodzisz do domu, do pokoju?
A tam ty się dobrze czujesz? Czy ty widzisz zegarek?
No mama, no 24 to jeszcze to...
Proszę zamknąć się.
Mamo, mamo, nie zamknąć się, bo nagrywam teraz, co nie? Wolałbyś słuchać Sandrę czy Nitra? Słuchaj, za oba wybory dostałbym wpierdol. I pewnie dostanę. Ale po dłuższym zastanowieniu i po przeanalizowaniu wszystkich moich związków oraz potwierdzeniu tego, jak bardzo będzie mnie bolało w twarz, wybrałbym Sandrę. Wolałbyś mieć jedną brew czy być rudy? Brew mi spierdala. Rucham ci matkę. Nie, to nie działa. No dobra, wolałbym mieć łupież z włosami. Nic mnie nie zabiło. Ale z rodzicami to takie już trochę problematyczne, bym powiedział tak.
A tam ty się dobrze czujesz? Czy ty widzisz zegarek?
Wolałbyś mieć dużego penisa czy 380 milionów subskrypcji na... Ola. Wolałbyś mieć P, gwiazdka, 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 czy ci gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka. Ja nie rozumiem. Paluszki, percelki, palusz, p, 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 fafelek, kartofel. Co to te gwiazdki może być? To jest jakiś skomplikowany szyfr, który właśnie mi wysłałeś może po... Cholercie jasna. Muszę zadzwonić, muszę zadzwonić.
Weź promocyjny kredyt mBanku.
Marek! Marek, P, gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka! Co to znaczy?
Wybierz 1.
Jakie jeden?
Pożyczenie karty wybierz 3.
3!
Proszę czekać na połączenie z konsultantem.
Marek!
Informujemy, że rozmowy prowadzone przez naszych konsultantów są nagrywane.
Marek! A ja też nagrywam, mogę?
Natura tańcz. Tańcz.
Nie mogę teraz. Ale czemu ty się musisz cały czas śmiać, jak ja coś powiem?
Nyga na świecie, nie?
I sam kupi ma...
Daj im powąchać, niech mają. Komu? Widzowie.
Kto wam pokaże, jak nie ja? Ale youtuberzy piją, tak jak Popek ćpa, my pijemy. No i co? Co, nie można? Nie można?
Swojego nie znacie.
A ty nie pijesz, 15-latku? Czy tam 16-latku?
Nie piję.
Nie, ja nie mówię do ciebie nic. Ja mówię do widza. Ja wiem, że ty pijesz i żuli, kurwa, bierzesz, żeby ci kupili wódkę. Widzisz, my pijemy, co, nie mogę się napić? Jakiś problem?
Te kocie ruchy, kurwa.
Czy to natural? Popuść, czy to ty?
Co mi kupisz na rocznicę? Majtki. Albo skarpetki. Aha. Pogadajmy o dupach.
Moja konewka jest do dupy. Muszę sobie nową kupić.
Kiedy żem jest lekko podpity, depnąłbym wszystkie kobiety. Kiedy żem jo rano wstaję, zakładam filcoki i lecę dalej.
I've been really trying, baby, trying to hold back this feeling for so long. And if you feel like I feel, baby, then come on. Oh, come on.